Ej, pitaj.
To sobie M C K muszę włączyć na odpowiednią wersję na jeden kropka dwa.
Ja mam jeden dwadzieścia.
No i dobrze, bo na taką wersję dałem.
O, Sigma.
Ja poczekam, czy mi się w ogóle ten Minecraft włączy, czy on mi się będzie instalował. Gram już survivalka z przyjacielem, zapraszam. Yo.
E U zero siedem trzy trzy osiem.
Dum, bum, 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 bum. A w ogóle jak była ta E U czterdzieści cztery Olepie tego Heleny, co nie? To wiesz, że ona była w, w reklamie w telewizji?
Co jest, serio?
No, widziałem. No, tam parę rok temu, czy warto zobacz, były świetne, to widziałem tego husarza w Olepie. A w ogóle jak była ta E U czterdzieści cztery Olepie, wtedy to jeździło w pizdu Olep, w pizdu Olep, w cholerę
Co nie?
Czekaj chwilę.
dużo Olep. Płakło. To wiesz, że ona była w, w reklamie w telewizji? No, widziałem. No, tam parę rok temu, czy warto zobacz, były świetne, to widziałem.
Teraz mnie lepiej słychać. Czekaj, sprawdzę.
Ta się w, ta się w cholerę słychać bardzo fajnie.
Płakło.
Nie mów nic na razie.
To wiesz, że ona była w, w reklamie w telewizji? No, widziałem. No, tam parę rok temu, czy warto zobacz, były świetne, to widziałem tego husarza w Olepie. A w ogóle jak była ta E U czterdzieści, ta się w cholerę.
Teraz mnie lepiej. Nie, bo tu, tu wszędzie gadasz, no, na live i na tym. I na Messengerze. Mi się nie da sprawdzić, czy mnie słychać.
A to dziwne.
Aha, ja wiem czemu. O Jezus. Czekaj.
A w ogóle jak była...
Dobra, wszędzie się odbija, echo jest wszędzie.
A to mniejsza z tym, wyłącz tego live'a, bo to się nie da.